Dobry lot. I dzisiaj zaprezentujemy gołębia, ponieważ bardzo rzadko to robimy, ze względu na to, że w sezonie rozpłodowym bardzo nie lubię prezentować gołębi. Aczkolwiek teraz zrobimy może taki wyjątek, z tego względu, że ten gołąb na pewno na to zasługuje. Mamy akurat niedzielę, 12 stycznia, ostatni dzień targów, aczkolwiek my na targi w ogóle nie jeździmy, bo jak hodowcy wiedzą, u nas do listopada zazwyczaj wszystko już ostatnie 3 lata jest wysprzedane, także nie mamy z czym jeździć. Twierdzimy <laughs> i zresztą widać to i po wynikach, i po sprzedaży, że dobre gołębie nie potrzebują reklamy, nie kręcimy filmików z żadnymi portalami w Polsce, nikt nie przyjeżdża do nas robić filmów, a mimo wszystko, tak jakby nie potrzebujemy się reklamować, udzielać na wszelkich targach i tak dalej. Tutaj też no, nagrałem kolejny filmik, ale wygraliśmy Ligę Światową, Puchar Świata generalnie w tym roku. Udało się ten ostatni lot jako tako przelecieć i obronić się jeszcze tam z jakąś półtorej godziną przewagą nad drugim zawodnikiem z Niemiec, także pierwszy raz w historii Puchar Świata przyjeżdża do Polski. Jesteśmy niesamowicie dumni z tego, a dzisiaj właśnie chcieliśmy zaprezentować gołębia, który też niedawno przybył do naszej hodowli. Jest to gołąb, który był na Algarve Grey Derby w Portugalii w tym roku w edycji letniej najlepszym asem w klasyfikacji generalnej. Do tego był najlepszym asem w klasyfikacji olimpijczyków i ma wynik olimpijski z pierwszego miejsca, będzie reprezentował Algarve Grey Derby na kolejnej olimpiadzie. Do tego zajął trzecie miejsce z lotu finałowego i z wszystkich lotów konkursowych zajmował miejsca w top 70. Był 10, był 28, 35, 70 i trzeci z lotu finałowego i generalnie wygrał obie klasyfikacje as lotników. Także gołąb nieprawdopodobny, wybitny. Tutaj go właśnie prezentujemy, gołąb o numerze 5468. Jego obrączka i tutaj właśnie zaprezentujemy go. To są jego akurat dwa puchary. No, w Algarve to akurat na pamiątkę dają takie zdjęcia gołębi zamiast pucharów u góry. I tutaj medal Mistrzostw Świata za trzecie miejsce właśnie, bo to lot się liczył finałowy do Mistrzostw Świata, do FCI. Także <clears throat> tutaj tak samo gołąb zdobył praktycznie wszystko, co się dało. Jeden gołąb zdobył na wspólnym gołębniku. Tutaj też taka ciekawostka, że ten gołąb akurat przyleciał jako trzeci z finału, stracił 53 sekundy <clears throat> do zwycięzcy i do drugiego gołębia, ponieważ dwa pierwsze przyleciały z minutą wyprzedzenia i nad kolejnymi gołębiami miały kilka minut przewagi. Właśnie ta pierwsza trójka. Też ciekawostka, że drugie miejsce zajął gołąb również z naszej hodowli, także tutaj no, wygraliśmy praktycznie na Algarve wszystko, co się dało, a tutaj jeżeli chodzi właśnie o tego gołębia, to również kapitalnej budowy gołąb, niewielkiej budowy, samczyk. Jeszcze myśleli, że jest to samiczka, okazało się, że jest to samczyk. Pełne skrzydło tego gołębia, fajnie dociągnięty.
Tak, hodowcy widzą, nie jest to jakiejś wielkiej budowy gołąb, średnio mały, bardzo fajny. I też ciekawostka taka, że na jednym tylko locie stracił 3 minuty do pierwszego miejsca na którymś locie konkursowym. Na pozostałych wszystkich 5 lotach tracił maksymalnie 55 sekund do pierwszego miejsca. Także gołąb unikatowy, wybitny. Odkupiliśmy go za kwotę prawie 50 tysięcy złotych, aczkolwiek tak, hodowcy wiedzą u nas, bo nieraz niektórzy się dopytują, czy na pewno odkupujemy te gołębie, bo nie pokazujemy. Nie, nie odkupujemy, tylko sobie żarty robimy. No, takie wiadomo, jak to część hodowców też ma takie specyficzne podejście, że może nie kupujemy, jak nie pokazujemy. My się za bardzo nie lubimy zawsze chwalić tymi gołębiami z rozpłodu. Co roku odkupujemy 70-80 najlepszych naszych gołębi ze wspólnych gołębników. Na tym opieramy hodowlę. Zresztą wyniki mówią same za siebie. Ten samczyk miał dwoje rodzeństwa w tym roku, które poszły na wspólne gołębniki. Jeden jest na Patai, 3 razy siadał w 350 na 7000 gołębi, na 7-8 tysięcy z cięższych lotów, także cały czas czołówkę z finału trochę spóźnił, ale to finał 102, 115 km na godzinę, to nie było szans, żeby coś normalnie odbić takimi gołębiami. Zobaczymy, teraz poleci 600. Trzeci gołąb jest na Superstarze, no i dwa były już <coughs> przeznaczone na sprzedaż w tym roku, jeszcze zanim wiedzieliśmy, że to są zdobył tytuł olimpijczyka i dwóch asów, także hodowcom się udało pozyskać te gołębie jeszcze w korzystnej cenie. Także tak to wygląda. Gołąb pochodzi z jakiej linii? Właśnie to najważniejsze. Tutaj od strony ojca jest to z linii Silver Shadow, jest to z naszego lotnika Szpaka, który latał na Costa de la Luz. Między innymi wygrał lot 220 km. Do tego z finału przyleciał bodajże na 53. pozycji z bardzo ciężkiej 500. A matka jest siódmym asem z Zagrzebia, wnuczka naszego starego Master Commander Zaniniego. Córka, a on jest wnukiem Master Commander. Także typowy gołąb na średni, daleki dystans, aczkolwiek wybitnie latał już od początku swojej przygody od 190 km do 450, które również było wymagające z prędkością około 1200 metrów na minutę. Także tak wygląda ten samczyk, którego żeśmy zaprezentowali. Co więcej można powiedzieć? Tak jak mówię, gołąb niewielkiej budowy, wielu hodowców się zachwyca wielkimi gołębiami. Jeżeli walczymy na wspólnych gołębnikach, to troszkę, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, to budowa weryfikuje te ptaki i te niekoniecznie największe, najpiękniejsze zdobywają czołowe konkursy, ale tak jak mówię, to są lata doświadczeń, dlatego tutaj to jest gołąb optymalny na wspólne gołębniki. Tak wygląda ptak, który jest w stanie wygrywać w różnych krajach, nie tylko na łatwiejszych wspólnych gołębnikach, czy po prostu na jednym kontynencie, tylko po prostu te gołębie sprawdzają się kapitalnie. A jeszcze ten trzeci gołąb właśnie, który mówiłem, to bierze udział na derby Superstar zimowym. W tym momencie zaczęły się treningi, zobaczymy, jak sobie poradzi, aczkolwiek linia wydaje się kapitalna, ponieważ kuzynostwo tego gołębia też w tym roku z Silver Shadow robi świetną robotę, także zobaczymy, co będzie dalej. Pozdrawiamy. Za niedługo będą wchodziły regulaminy na wspólne gołębniki do Mistrzostw Świata, transportu od marca, także zapraszamy do śledzenia kanału. Dobry lot.